Cześć wszystkim, ze mną jest Maciek Zborowski, adwokat specjalizujący się m.in. w prawie karnym skarbowym. Cześć, Maćku.
Cześć Dawid, dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Czy sprawy karno-skarbowe to jest Twój ulubiony temat, czy zajmujesz się czymś jeszcze?
O, sprawy karne skarbowe to jeden z wielu moich różnorodnych zainteresowań, bo jeszcze oprócz spraw karnych skarbowych zajmuję się postępowaniami podatkowymi, kontrolami podatkowymi, sprawami przed sądami administracyjnymi, w ogóle najszerzej rozumianym prawem podatkowym, też w zakresie doradztwa bieżącego, w podatkach dochodowych głównie funkcjonuje też, także generalnie najszerzej rozumiane podatki ze szczególnym naciskiem na kwestie proceduralne, ale też te doradcze również mi się zdarzają, materialno-prawne coraz częściej, więc jakby staram się ogarniać możliwie całe spektrum związane z podatkami.
Jasne. Spotykamy się jednak tutaj dzisiaj ze względu na Twoje również zainteresowania właśnie sprawami karnymi, skarbowymi. I będziemy o tym sobie rozmawiać w kontekście osób zajmujących się księgowością. Oczywiście osoby zajmujące się księgowością mogą pełnić różne funkcje, w różnych miejscach pracować. Są osoby zatrudnione w jakichś firmach, spółkach, są osoby mające biura rachunkowe. Powiedz proszę, czy słuszne jest takie podejście, w świetle którego księgowi tak za bardzo sprawami, problematyką karno-skarbową się nie interesują?
No, powiem tak, no, na co dzień na pewno się nie interesują, ponieważ jakby no nie od tego są, tak? Księgowi przede wszystkim zajmują się prowadzeniem <clears throat> ewidencji rachunkowej, podatkowej i ewidencjonują zaszłości, jak to sami nieraz mówią, jak się z nimi rozmawia. Rzeczywistości nie kreują, generalnie zajmują się rachunkowością i podatkami, więc jakby te sprawy karne skarbowe myślę, że dla wielu z nich są jakąś zupełnie odległą perspektywą, ile w ogóle pewnie nie wchodzą w grę. Natomiast no, tak jak było ktoś tak powiedział kiedyś, że jak się nie zainteresujesz polityką, to polityka zainteresuje się tobą. Tak samo może być trochę z tym KKS-em, że no, trzeba się tym trochę zainteresować, no bo znane są przypadki, gdzie sprawy karne skarbowe księgowymi się interesują. Niekoniecznie od razu jako podejrzanymi czy też oskarżonymi, ale wyjściowo w pierwszej kolejności jako osobowymi źródłami wiedzy o rozliczeniach podatkowych ich klientów czy pracodawców, jeżeli są to księgowi zatrudniani w firmach. Po prostu księgowy jest źródłem wiedzy odnośnie tego, jaką się politykę podatkową w firmie prowadzi, jakie są zasady związane z obiegiem dokumentów, akceptowaniem, zaliczaniem określonych wydatków do kosztów podatkowych, rozpoznawaniem przychodów, ewidencjonowaniem sprzedaży, odliczaniem podatku naliczonego. No cała masa tych obowiązków, które wiążą się z wysokością podatku, jest jakby w gestii księgowych i oni, gdyby jakiś organ ścigania doszedł do wniosku, że firma zaniża te podatki z jakiegoś powodu, no to nie ma chyba lepszego źródła wiedzy odnośnie tego, jak te procesy w firmie przebiegają, niż zapytanie się o to, tak ogólnie rzecz ujmując, księgowego. Tu mówimy oczywiście o tych obowiązkach związanych z samą wysokością podatku, ale jeszcze jest przecież cała masa obowiązków związanych niekoniecznie ściśle z wysokością podatków, ale te obowiązki takie, jak to mówią fachowcy, instrumentalne, służące wymiarowi, czyli samo sporządzenie deklaracji już bez względu na to, co w niej jest i w terminie złożenie jej, zapłacenie podatku w terminie, to też księgowi monitorują, złożenie JPK, złożenie informacji podsumowującej, to jest cała masa rzeczy, gdzie księgowi są na pierwszej linii. Nie zawsze jako osoby decyzyjne, co do zasady jako osoby, jako wsparcie, a nie jako osoby decyzyjne, ale gdyby taka sprawa karna skarbowa w firmie, w której taki księgowy prowadzi rozliczenia, czy jako księgowy lokalny, jako in-house, czy jako księgowy z biura rachunkowego, takie kwestie mogą powstać i organ ścigania może się zainteresować, jak to było, jakie były przyjmowane założenia, kto podejmował decyzje i stąd księgowy może się w orbicie procedury karnej skarbowej jak najbardziej znaleźć. No zresztą jak się przegląda różne akta spraw karnych skarbowych, w których uczestniczę, no to to jest jakby standard, że przesłuchiwany jest członek zarządu, księgowy, jakiś pracownik merytoryczny gdzieś tam dedykowany do sprawy. No księgowi się pojawiają, dlatego myślę, że
Właśnie o to Cię chciałem zapytać, czy jeżeli powiedzmy jest jakaś spółka i w niej jest ileś osób zajmujących się księgowością, jest główna księgowa, są jacyś zwykli pracownicy, to zainteresowanie organów kieruje się właśnie tylko do głównej księgowej, czy może obejmować różne osoby? Jak to wtedy wygląda?
ja mam wrażenie, że to przede wszystkim w pierwszej kolejności może się zainteresowaniem być objęta ta osoba z księgowości, która na przykład podpisuje deklarację, no bo wiemy, że są takie pełnomocnictwa do podpisywania deklaracji, to wtedy jakby, jeżeli jest jakiś konkretny ślad, kto to jest z imienia i nazwiska, no to jest duża szansa, że to akurat właśnie ta osoba może zostać odpytana na okoliczność określonych procesów zachodzących w firmie. Natomiast jeżeli deklarację podpisuje zarząd, no to myślę, że pewnie wpłynąć by mogło pytanie do spółki, kto się zajmuje księgowością i wtedy w zasadzie od jakichś wewnętrznych ustaleń byłoby to uzależnione. No, na przykład zarząd pewnie wskaże głównego księgowego, ale na przykład może się okazać, że gdyby doszło do jakiegoś przesłuchania kogoś z księgowości, no może dojść nie musi, tu jakby nie ma żadnego automatyzmu, to mogłoby się na przykład okazać, że dział księgowy jest tak duży, a liczba kontrahentów jest tak znaczna, że na przykład ewidencjonowaniem faktur zakupowych od tego kontrahenta, o którego pytają przesłuchujący, to ściśle zajmuje się pani szeregowa księgowa na przykład X, tak? No i wtedy to już organ zdecyduje, czy będzie ją chciał jeszcze dosłuchiwać, dopytywać o jakieś rzeczy, czy o jakieś pisemne wyjaśnienia ogólnie się zwróci, a wtedy ona spółce pomoże taką odpowiedź napisać jako osoba, czy to z zewnętrznego biura, czy wewnętrzna. Także jakiejś takiej ścisłej reguły nie ma. Na pewno jest duże prawdopodobieństwo, jeżeli ktoś gdzieś widnieje w jakichś dokumentach, bo jak w każdej procedurze, tak podatkowej, jak i karnej, skarbowej, w pierwszej kolejności to jest co do zasady przynajmniej praca na dokumentach, żeby stamtąd się dowiedzieć, skąd jeszcze czerpać wiedzę. Więc jeżeli tam będzie imię i nazwisko, no to jest szansa, że ta osoba gdzieś tam będzie musiała się pofatygować, jeżeli organ zdecyduje ją wezwać ścigania. A jeżeli takiego wskazania nie będzie, to może się okazać, że w trakcie przesłuchiwania innych osób wyżej umocowanych, które no już są wskazane, no bo zarząd to każdy wie, kto jest w składzie zarządu. Jeżeli te osoby wskażą dalsze osoby, no to może się zdarzyć, że te dalsze osoby też w jakiś sposób będą musiały w tej sprawie, no w pewnym sensie, no mówiąc, no wspomagać organ ścigania, no tą swoją wiedzą, którą powinni im dostarczyć.
Pewnie. A z kolei jeżeli taka księgowa albo taki księgowy byliby no, w orbicie zainteresowania organów, to w ogóle jakiej tutaj powinniśmy nazwy używać wobec tych organów, które się KKS-em zajmują? To są organy śledcze, jak to się mówi?
Organy, które w pierwszej kolejności zajmują się, są no, dedykowane są wręcz do KKS-u. One się tak może groźnie nazywają, to w terminologii KKS-owej, finansowe organy postępowania przygotowawczego. Czyli to są de facto to są w zakresie takiej normalnej, operacyjnej ich działalności takie same organy z takimi samymi uprawnieniami zasadniczo jak policja, prokuratura, tylko że one są wyspecjalizowane w tych sprawach karnych, skarbowych, de facto podatkowych, czyli krótko mówiąc są to te same organy, które są doskonale znane księgowym, tak, czy w ogóle osobom zajmującym się rozliczeniami, no bo Urząd Skarbowy, kiedyś to się w ogóle nazywało Urząd Skarbowy, teraz terminologia subtelnie tam się zmieniła, że jest naczelnik Urzędu Skarbowego, ale wiadomo, o co chodzi. To może być naczelnik Urzędu Skarbowego, doskonale znany służbom księgowym, to może być tak zwany teraz już po tej reformie KAS naczelnik Urzędu Celno-Skarbowego, też może być tym organem ścigania. No to przy założeniu, że mamy do czynienia ze sprawami trochę mniejszego kalibru, też o na przykład zapłatę podatków, ale w kwotach nie jakichś wielodziesięciomilionowych, czy z jakimś elementem aferalnym, ocierającym się o jakieś kwestie, nie wiem, związane z jakimiś przestępstwami poza KKS-owymi, jak na przykład jakieś pranie pieniędzy czy coś takiego. Jeżeli mówimy o takich stricte podatkowych sprawach, to przeważnie takim organem ścigania jest Urząd Skarbowy albo Urząd Celno-Skarbowy, czyli w zasadzie te organy, te same organy, z którymi księgowy, członek zarządu, dyrektor finansowy może się zetknąć w trakcie normalnej, najzwyczajniejszej kontroli podatkowej czy celno-skarbowej w firmie. No bo z poziomu urzędów tych właśnie skarbowych czy celno-skarbowych to wygląda tak, że one mają w ramach tego urzędu, jest na przykład, mają liczne komórki, ale jest na przykład komórka wymiarowa, która może przyjść na kontrolę podatkową, taką zwykłą, gdzie ustala na przykład w podatku dochodowym no te przychody, koszty, że tu było za mało przychodu, za dużo kosztu na przykład i wymierza podatek, ale też są w ramach tego samego urzędu komórki karne skarbowe, do których na przykład i tak najczęściej, bo najczęściej też te sprawy karne skarbowe się stąd biorą, że na przykład no właśnie komórka wymiarowa przeprowadziła kontrolę podatkową, w ramach której ustaliła, że zawyżono koszty, zaniżono dochód, zaniżono podatek dochodowy na przykład, czy odpowiednio naliczony w VAT-ie zawyżono, zaniżono do zapłaty podatek i tak dalej. I ona po tych swoich ustaleniach, zwłaszcza gdy po kontroli podatnik nie robi korekty, tylko na przykład idzie w spór, bo uważa, że no prawidłowo się rozliczył, no to ona, mówiąc kolokwialnie, daje cynk tej komórce karnej skarbowej, że słuchajcie, my tu przeprowadziliśmy kontrolę i my w związku z naszymi ustaleniami, z których wynika, że zaniżono podatek, podejrzewamy podanie nieprawdy w deklaracji podatkowej. No i wy tu się zastanówcie, czy chcecie wszcząć postępowanie karne skarbowe w sprawie na przykład, tak? W sprawie zaniżenia.
A właśnie, Maćku, powiedz, czy to jest tak, że jeżeli w tej komórce wymiarowej właśnie zostanie wydana jakaś decyzja, no w świetle której po prostu ktoś na przykład zaniżył przychody, zawyżył koszty, to z automatu to trafia do takiej komórki KKS-owej i oni tam analizują, czy to pod kątem KKS-u ciągnąć dalej, czy też może być tak, że w ogóle do tej komórki to nie trafi?
Ja sądzę, że do komórki KKS-owej nie trafi w jednym przypadku. Jeżeli na przykład po kontroli podatkowej odbędzie się korekta, no to wtedy Wiadomo, nic nie jest pewne na 100%, ale myślę, że na 99% jest pewne, że nie trafi do komórki karnej skarbowej. Natomiast jeżeli podatnik podatnik nie skoryguje się, będzie wszczęcie postępowania podatkowego, czy też kontrola celno-skarbowa przekształci się w postępowanie podatkowe i będzie wydana decyzja, to wtedy jest, bym powiedział z kolei te 99% szansy, że to trafi do tej komórki karnej skarbowej, bo nawet miałem taki przypadek, gdzie ja dopiero byłem w sprawie na etapie karnym skarbowym, gdzie podatnik miał kontrolę podatkową, uznał, że nie zgadza się z urzędem, nie skorygował deklaracji, to akurat chodziło o PCC, tam były tam zagadnienie dotyczyło tej rozwiązywania tych kolizji pomiędzy PCC a VAT-em. Podatnik uznawał początkowo, że jest VAT, organ uznał, że jest PCC, podatnik się nie zgodził, została wydana decyzja, podatnik złożył odwołanie, decyzja została utrzymana w mocy, że jednak ma być to PCC zamiast VAT-u. No to podatnik stwierdził, dobra, to ja już się dalej nie spieram, nie idę do sądu administracyjnego, zapłacę ten podatek po decyzji ostatecznej, no tym bardziej, że ona już jest wykonalna w trybie egzekucyjnym, no to w ogóle nie ma co się na jakieś koszty egzekucyjne narażać i ja po prostu uznam, że no sprawa jest załatwiona. No i jakie było jego wielkie zdziwienie, jak dostał wezwanie do Urzędu Celno-Skarbowego, gdzie z tego wezwania dość transparentnie organ się zachował. Urząd Celno-Skarbowy nie jako organ podatkowy, tylko jako organ ścigania właśnie, wezwał członka zarządu spółki, bo tym podatnikiem była spółka, aby postawić mu zarzut uchylania się od opodatkowania podatkiem PCC. <laughs> Bo uznano, że skoro deklarowali się do VAT-u, a nie do PCC, ostatecznie stanęło na PCC, no to jakby no, tak sobie przyjęli, że ktoś się tam uchylał od opodatkowania podatkiem od czynności cywilnoprawnych.
Jasne.
W stawianiu zarzutów uczestniczyłem jako obrońca razem z tym członkiem zarządu. Szczęśliwie finalnie to postępowanie zostało umorzone. Jakoś tam 2 miesiące później, bo dość solidną argumentację udało się nam przygotować, że nie było żadnego takiego uchylania się, ale do czego zmierzam? Do tego, że ten urzędnik stawiający zarzuty to powiedział wyraźnie, mówi, no szanowni panowie, bo akurat to był ja pan, tamten był pan, mówi, no panowie, powiem wam tak, no nie spotkalibyśmy się dzisiaj, gdyby była korekta. Ale przez to, że pozwoliliście sobie wydać decyzję i szliście w zaparte, no to tak robimy. No bo
No właśnie to było moje kolejne pytanie, bo często się spotykam z takim poglądem, proszę zweryfikuj go, na ile on jest prawdziwy. Trochę ta sytuacja też w tym kontekście o to zahaczała. Mianowicie, że z KKS-em to mają właśnie do czynienia głównie ci, którzy się upierają, spierają, a jak są tacy, wiesz, no, przychylają się do tego, że trzeba poprawić to, co urzędnik tam wytknął, poprawiają, to wtedy tego KKS-u raczej nie ma. Jakbyś się do tego odniósł?
Ja bym się do tego odniósł w ten sposób, że o ile podatnik się zgadza na etapie takim, w którym może dokonać skutecznej korekty zeznania czy deklaracji, no to wtedy co do zasady, w zasadzie na 99% to organ nawet nie ma możliwości stawiania zarzutów komukolwiek, czy już nie wspominając o akcie oskarżenia do sądu, no bo kodeks karny skarbowy przewiduje, i to też na pewno jest dość powszechna, myślę, mimo wszystko wiedza, przynajmniej co do ogólnych założeń, a nie co do detali, że w przypadku takiej korekty nie może dojść do ukarania, tak? Bo jest to okoliczność, która zgodnie z kodeksem oznacza, że sprawca nie podlega karze, a jak nie podlega karze, to się nie wszczyna postępowania karnego skarbowego, a wszczęte się umarza.
Mhm.
Natomiast jak podatnik idzie w zaparte, no to jakby jeżeli już mamy do czynienia z decyzją, to korekta jest już w tym momencie niewykonalna. Inne działania, takie jak czynny żal na przykład, też już jest w zasadzie niewykonalny, a w urzędzie jest informacja potwierdzona dokumentem urzędowym, jakim jest decyzja, że ktoś zaniżył podatek. No i teraz oni w zasadzie muszą poddać to pod ocenę komórki karnej skarbowej. No bo w przypadku tych czynów karnych, no to obiektywne pewne zdarzenia wskazują, że doszło do zaniżenia, ale jeszcze jest kwestia zawinienia, prawda? No bo zasada winy w prawie karnym w ogóle, a w prawie karnym skarbowym w szczególności jest zasadą kluczową.
No właśnie.
Oczywiście urzędnicy, ci, którzy zwłaszcza są tymi organami ścigania finansowymi, no to jakby oni mają z tym pewien problem, bo odpowiedzialność podatkowa jest odpowiedzialnością o charakterze obiektywnym. Tu się nikt nie zastanawia, czy ja specjalnie zawyżyłem koszty, czy niespecjalnie. Jak zawyżyłem, to muszę dopłacić, ale z punktu widzenia mówienia o tym, czy deklaracja w sensie karnym skarbowym podawała nieprawdę, czy nie, to już by wypadało właśnie sprawdzić, zbadać, czy to było działanie celowe, czy ktoś miał zamiar zaniżenia, jakie towarzyszyły temu okoliczności. I dlatego jeżeli nie ma korekty, czy nie ma czynnego żalu, a jest decyzja, to mamy do czynienia z pewnym automatyzmem też i właśnie dlatego, że tacy urzędnicy z urzędów skarbowych czy z urzędów celno-skarbowych, przyzwyczajeni do tego, że odpowiedzialność podatkowa jest obiektywna, czasami zapominają, często zapominają, że karna skarbowa już nie jest obiektywna, tylko trzeba te kwestie subiektywne, zawinienia i tak dalej badać i oni jakby Dla nich jak jest decyzja, no to już wiadomo, że była nierzetelna deklaracja podatkowa na przykład, tak? A te kwestie zawinienia gdzieś tam schodzą na drugi plan. Dopiero ci wszyscy obrońcy czy same sądy, jak materiał dowodowy się pojawia w sądzie, no to tam próbują to jakoś badać. Więc w tym sensie podatnik <laughs> awanturujący się naraża się na to, że sprawa tam trafi, no bo jeżeli będzie decyzja, to te same, że tak powiem, kody przekładając ze sprawy podatkowej na sprawę karnoskarbową w przypadku urzędników powoduje, że dla nich to jest jakby jedno i to samo, tylko że tu mam karę podatkową, bo płacę zaległość z odsetkami, ale tam mam jeszcze tą drugą karę karną, o, nazwijmy.
Mhm.
I jakby to jest dla nich w pewnym sensie oczywiste.
Jest.
A jeszcze chciałbym dopowiedzieć, że sprawy karne skarbowe, przynajmniej w tak zwanej sprawie, a nie przeciwko osobie, czyli bez stawiania zarzutów, to są rozpowszechnione też i w związku z tym, że wszczęcie takiej sprawy, o czym podatnik zostanie zawiadomiony, zawiesza bieg terminu przedawnienia podatku, czyli to jest jakby ścisły związek też i sprawy karnej skarbowej z samym zobowiązaniem podatkowym jako takim, może wyniknąć z tego, że tak jest ordynacja podatkowa napisana, że zdarzenie...
I czasami bywa to instrumentalnie wykorzystywane, prawda?
Tak jest, dokładnie. I to już nawet sądy administracyjne się w kontekście tej instrumentalności wypowiadały, więc może być tak, że nawet jak podatnik idzie w zaparte, czyli doszło już do wszczęcia postępowania po to, żeby wydać decyzję, ale decyzji jeszcze nie ma, a zbliża się termin przedawnienia, no to może się zdarzyć, że taka sprawa i tak będzie wszczęta.
Jasne. A powiedziałeś, że czasami z takiej komórki karno-skarbowej, na przykład w Urzędzie Skarbowym, sprawa może być skierowana do sądu. Czy to jest tak, że każda sprawa karno-skarbowa jest skierowana do sądu, czy pewne mogą się zakończyć no, na etapie naczelnika Urzędu Skarbowego? Jak to wygląda?
Na etapie naczelnika Urzędu Celno-Skarbowego czy Skarbowego, no przede wszystkim jeżeli dojdzie do postawienia zarzutów, jeżeli nie było ani korekty, ani czynnego żalu, czyli okoliczności jakby, no mówiąc potocznie, no wyłączających tą karalność, to jeszcze ostatnią deską ratunku przed tym, żeby sprawa nie trafiła do sądu w takim sensie, że jest akt oskarżenia, toczy się procedura, będzie wyrok skazujący, to jest jeszcze tak zwane DPO, dobrowolne poddanie się odpowiedzialności. No ale ono przysługuje możliwość skorzystania z niego tylko w tych przypadkach, w których czynnie jest zagrożony karą pozbawienia wolności. Więc na przykład przeważnie kara pozbawienia wolności jest tam, gdzie mamy do czynienia z uszczupleniami podatkowymi na kwoty większe niż mała wartość. Mała wartość to jest, zdaje się, dwustukrotność minimalnego wynagrodzenia, czyli no w tej chwili to jest 602 tysiące z tego co pamiętam, bo chyba 300 to jest minimalne wynagrodzenie teraz, czyli mniej więcej do 600 tysięcy złotych w tym roku uszczuplenia podatkowego, bo odsetek tu nie wliczamy, taka sprawa może, choć nie musi, no bo organ może się uprzeć, może się skończyć dobrowolnym poddaniem się odpowiedzialności, czyli na wniosek podejrzanego urząd kieruje zamiast aktu oskarżenia do sądu, to kieruje wniosek o zezwolenie na dobrowolne poddanie się odpowiedzialności. No i doświadczenie procesowe wskazuje, że sąd taki wniosek, jeżeli będą formalne przesłanki spełnione, na pewno zaakceptuje, no bo wtedy sprawa się kończy i sąd nie ma roboty, a osoba, której to dotyczy, nie figuruje w Krajowym Rejestrze Karnym, więc to jest też duży benefit dla kogoś, kto się na to zdecyduje. A jeżeli takiej opcji nie ma, no to wtedy jest pewne ryzyko, że sprawa trafi do sądu w ramach wniesienia aktu oskarżenia.
Mhm. A powiedz takie no, bardzo często spotykane w ramach KKS-u nakładane mandaty, to na jakim etapie to się odbywa i to jest właśnie związane z tym DPO, czy to jest coś jeszcze innego? No bo na przykład ktoś jakieś takie no, stosunkowo drobne przewinienie.
Mandat to jest coś jeszcze innego. Tak.
Mhm,
Mandat to jest kara, mandat karny to jest inaczej w zasadzie kara grzywny za wykroczenie skarbowe i on może być nakładany przez finansowy organ postępowania, czyli przez najczęściej naczelnika Urzędu Skarbowego. I takie mandaty to najczęściej mogą być nakładane wtedy, kiedy doszło do niewykonania jakiegoś obowiązku podatkowego przez podatnika w stosunku do Urzędu Skarbowego, ale takiego obowiązku polegającego nie tyle nawet na rozliczeniu, co właśnie na złożeniu deklaracji w terminie, na złożeniu w terminie informacji podsumowującej, na złożeniu w terminie JPK, tak, i tak dalej. Czyli tych takich obowiązków bardzo podstawowych, których niedopełnienie jest co do zasady wykroczeniem. No to wtedy, no ja kiedyś miałem taki przypadek, ktoś do mnie dzwonił do mnie jeden znajomy księgowy i był bardzo zaskoczony, że został wezwany do Urzędu Skarbowego. W sensie no wezwany, to też jest, tutaj zilustruję, w jaki sposób księgowy może się znaleźć w orbicie zainteresowania <laughs> organu prowadzącego sprawę karną skarbową, no bo mandat też jest w ramach takiej sprawy nakładany, pomimo że to aż tak groźnie nie wygląda, no ale to już jesteśmy w tym właśnie trybie. No po prostu urząd odhaczył, że we właściwym terminie nie wpłynęła informacja podsumowująca do VAT-u, bo wpłynęła po terminie. No i sprawdził, w jakiej to było firmie i do tej firmy napisał pismo. Proszę o to, aby do urzędu przyszedł ktoś, kto w firmie zajmuje się sprawami finansowymi. No to szefowa powiedziała, że księgowy się zajmuje, no to niech on idzie, tak?
tak blankietowo.
No i on poszedł.
I wtedy przeszedł przyspieszony kurs czynnego żalu w Urzędzie Skarbowym, no bo jemu się wydawało, że jak on raz w życiu, <clears throat> przepraszam, raz w życiu pierwszy i ostatni robił transakcję wewnątrzwspólnotową, żeby składać informację podsumowującą. No i nie wiedział, że są informacje podsumowujące. Jak gdzieś się dowiedział i doczytał, no to stwierdził, że nie złożył. No to złożył, ale złożył bez czynnego żalu, czyli jakby złożył po terminie. No i został wezwany, no i dostał mandat po prostu. No został wezwany po to, żeby dostać mandat. No.
Jasne.
Karę. Teoretycznie mógłby powiedzieć, nie, nie, ja nie przyjmuję tego mandatu, bo jestem niewinny, ja nie wiedziałem, ja nie zrobiłem tego specjalnie.
No właśnie, i co by się wtedy stało?
No to teoretycznie taka sprawa <laughs> mogłaby trafić do sądu, ale wiadomo, że to no, nikt nie będzie takiej sprawy kierował do sądu i też każdy się zgodzi na ten drobny mandat.
Do sądu. Mhm.
On tam wtedy zapłacił,
Zwłaszcza w sytuacji, kiedy ma poczucie winy i rzeczywiście poczuwa się do tego, że coś jest nie tak.
że coś jest nie tak, tak jest, tak jest.
Słuchaj, Maćku, bardzo Ci dziękuję. Myślę, że jeszcze będziemy wracać do spraw karnoskarbowych przy kolejnych spotkaniach, rozmowach. Ja sobie tutaj nawet zaplanuję bardzo niedługo kolejne nagranie, także bardzo Ci dziękuję za te wyjaśnienia.
Dzięki, polecam się.
Były bardzo zrozumiałe, jasne i myślę, że dla wszystkich przydatne. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Cieszę się bardzo. Do zobaczenia. Cześć, dziękuję bardzo. Do widzenia.